Nie każdy mężczyzna, który jest w twoim łóżku, naprawdę cię kocha. To, że jest obok ciebie, że całuje cię, że dotyka twojego ciała, jeszcze nic nie znaczy. Bo możesz być blisko niego fizycznie, a jednocześnie wcale nie być obecna w jego sercu. Możesz czuć jego ciężar, jego oddech, jego dłonie, a mimo to wiedzieć, że w środku nie ma nic poza pragnieniem. Seks bez miłości zostawia pustkę. Seks z miłością zostawia ślad na zawsze. Dlatego dziś pokażę ci 4 rzeczy, które mężczyzna robi tylko wtedy, gdy naprawdę cię kocha. I jeśli choć jedna z nich pojawia się w waszej bliskości, wiedz, że jego uczucie sięga głębiej niż myślisz. Ale jeśli ich nie ma, jeśli czujesz tylko dotyk ciała, a nie duszy, wtedy wiesz, że to wszystko jest złudzeniem. Najbardziej zdradza go spojrzenie. Zastanów się, ilu mężczyzn w łóżku naprawdę patrzy ci w oczy? Ilu ma odwagę spotkać twój wzrok w chwili, w której nie ma już żadnych masek, żadnych ról, żadnych udawanych póz? To właśnie wtedy widać prawdę. Bo mężczyzna, który nie kocha, nie wytrzymuje tego spotkania, ucieka. Niby jest obok, niby dotyka, niby się angażuje, a jednak jego spojrzenie gdzieś znika. Zamknięte powieki, oczy skierowane w bok, czasem w sufit, czasem w pustkę. To nie przypadek, to obrona, bo jego wnętrze nie jest gotowe, żeby być całkowicie widziane. Seks jest wtedy tylko aktem, ciałem, które ma dać mu chwilę przyjemności, emocją, która gaśnie wraz z chwilą spełnienia. Ale mężczyzna, który naprawdę kocha, robi coś zupełnie innego. On nie ucieka wzrokiem, wręcz przeciwnie, szuka twoich oczu. Nawet wtedy, kiedy moment staje się intensywny, nawet wtedy, gdy emocje są silne, gdy oddech przyspiesza, gdy wszystko w was płonie. On wtedy nie zamyka oczu, nie chowa się. On chce być widziany. To jest spojrzenie tak głębokie, że masz wrażenie, jakby prześwietlał twoją duszę, jakby widział w tobie więcej, niż sama chcesz pokazać. Jakby ściągał z ciebie nie tylko ubranie, ale wszystkie warstwy ochronne, wszystkie mury, wszystkie maski. I wiesz co? To spojrzenie bywa trudniejsze do zniesienia niż sam dotyk, bo ciało łatwo się otwiera, ale dusza broni się, dusza boi się być odczytana do końca. Dlatego wiele kobiet odwraca wzrok w tych chwilach. Ale kiedy spotkacie się oczami, kiedy ani ty, ani on nie uciekacie, dzieje się coś, co zmienia wszystko. Nagle to nie jest tylko seks.
Nagle to jest rozmowa bez słów. On mówi: jestem tutaj, widzę cię, kocham cię. A ty odpowiadasz oczami: jestem, czuję to samo. Psychologia mówi jasno. Spojrzenie w oczy to najbardziej pierwotny i jednocześnie najbardziej intymny sposób komunikacji. W nim nie da się kłamać, w nim nie ma filtrów. Kiedy patrzy ci w oczy w tej chwili, mówi o wiele więcej, niż gdyby szeptał setki słów. To wyznanie, które dzieje się w ciszy. Ale zwróć uwagę na kontrast. Jeśli w łóżku jego oczy są zamknięte na ciebie, jeśli nie potrafi zatrzymać tego spojrzenia, jeśli nie chce pozwolić ci, żebyś go widziała, to znak, że wciąż stawia mur, że nie pozwala ci wejść w głąb jego świata. Może pragnie twojego ciała, ale nie daje ci siebie całego. Bo ciało jest łatwo oddać, duszę tylko wtedy, gdy naprawdę kochasz. Pomyśl, jak niewielu mężczyzn ma odwagę na ten rodzaj spotkania. Ile razy miałaś wrażenie, że choć jesteście tak blisko fizycznie, w rzeczywistości dzieli was dystans, którego nie umiesz nazwać? I ile razy poczułaś, że wystarczyło jedno spojrzenie, by poczuć, że naprawdę jesteście jedno? To właśnie różnica między pragnieniem a miłością. Ale samo spojrzenie to nie wszystko, bo ciało ma swoją pamięć. I to właśnie ciało zdradza, czy w jego dotyku jest tylko pożądanie, czy jest w nim coś znacznie więcej. Mężczyzna, który nie kocha, dotyka inaczej. Jego dłonie są szybkie, pewne, często mocne, czasem wręcz brutalne. On się spieszy, chce brać, chce zdobywać. Nie ma w nim subtelności, nie ma zatrzymania. To dotyk, który mówi: chcę tego teraz. Ale nie mówi nic o tym, co czuje naprawdę. Taki dotyk zostawia ślad na skórze, ale nie zostawia nic w sercu. Bo jest jednostronny, bo jest nastawiony na efekt, a nie na więź. A mężczyzna, który kocha, jego dłonie są inne, czasem zaskakująco delikatne. Jakby każdy fragment twojego ciała miał dla niego znaczenie. Jakby twoja twarz była najpiękniejszym obrazem, którego boi się dotknąć zbyt mocno. Jakby twoje włosy były świętością. Jakby twoje ramiona były miejscem, w którym on znajduje ukojenie. On gładzi cię nie po to, żeby rozpalić namiętność, ale żeby zostawić na twojej duszy ślad swojej obecności. Jego dotyk mówi więcej niż słowa. On mówi: jesteś moja, jesteś piękna, jesteś wszystkim. I wtedy wiesz, że to nie jest zwykłe pożądanie. Pożądanie dotyka ciała. Miłość dotyka duszy. I właśnie dlatego jego dłonie mogą stać się językiem, którym wyznaje ci coś, czego nie potrafi ubrać w słowa.
Może nie powie ci codziennie kocham cię, ale jeśli jego dłonie są pełne czułości, jeśli głaszczą cię w chwilach, w których inni mężczyźni spieszą się tylko ku przyjemności, to znak, że jego serce mówi za niego. Wyobraź sobie tę różnicę. Jeden mężczyzna całuje cię i chwyta tak, jakby chciał tylko wziąć. Drugi zatrzymuje się na chwilę. Dotyka twojej twarzy, patrzy ci w oczy i gładzi twoje włosy. Nie musisz niczego pytać, już wiesz. Bo jego ciało nie kłamie. Jego dłonie zdradzają to, czego nie powie ustami. I tu pojawia się pytanie. Ile razy czułaś, że jego dotyk był pusty? Że nie niósł w sobie nic poza namiętnością, która gasła szybciej niż się pojawiła? A ile razy poczułaś, że jedno delikatne muśnięcie potrafiło dać ci więcej niż cała noc pożądania? To właśnie różnica, bo pożądanie kończy się na skórze. Miłość sięga głębiej. Ale jest coś jeszcze, coś, co zdradza różnicę między zwykłą namiętnością a prawdziwą miłością. To nie dzieje się w słowach, bo słowa można powtarzać, można udawać, można wyrecytować. To nie dzieje się nawet w samym dotyku, bo i ten można odegrać. To dzieje się w tym, czy on naprawdę potrafi cię słuchać. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Ilu mężczyzn w twoim życiu naprawdę cię słuchało? Ilu potrafiło zatrzymać się na tyle, żeby poczuć twój oddech, usłyszeć drżenie twojego głosu, zauważyć najmniejszy gest, który mówi więcej niż 1000 słów? Ilu naprawdę chciało cię zrozumieć, zamiast tylko wziąć to, czego pragnęli? Bo mężczyzna, który nie kocha, zawsze słucha tylko siebie. Jego rytm jest najważniejszy. Jego pragnienie, jego potrzeba, jego tempo. On decyduje. On nadaje kierunek. On chce, żeby wszystko szło tak, jak on sobie wymarzył. W takim momencie nie liczy się twoja historia, nie liczą się twoje emocje, nie liczy się twoje ciało. On bierze, ale nie daje. I choć na zewnątrz wygląda to jak bliskość, w środku jest samotnością, bo ty zostajesz sama ze swoimi emocjami, a on jest sam w swojej pogoni za przyjemnością. Ale mężczyzna, który naprawdę kocha, działa zupełnie inaczej. Dla niego największą radością nie jest to, co sam czuje. Jego największym pragnieniem jest to, żebyś ty poczuła, żebyś ty doświadczyła, żebyś ty rozkwitła. I właśnie dlatego on słucha. Nie słowami, ale ciałem. Wsłuchuje się w twój oddech, w twoje przyspieszenie, w twój szept, w twoje zatrzymanie. Obserwuje twoje reakcje, reaguje na każdy ruch, każdą zmianę napięcia, każde drgnięcie.
Jakby uczył się ciebie od nowa. Jakby twoje ciało było językiem, którego pragnie się nauczyć. Nie dlatego, że musi, nie dlatego, że ktoś mu powiedział, że tak trzeba, ale dlatego, że miłość zawsze szuka zrozumienia. On nie tylko widzi twoje ciało, on je czyta. I nie tylko czyta, on się go uczy. Każde spotkanie jest dla niego jak lekcja. Każdy gest to zdanie, każdy oddech to słowo, każdy szept to tajemnica, którą chce poznać. To właśnie tutaj ujawnia się różnica, bo kiedy on naprawdę cię kocha, seks przestaje być jednostronny. To nie jest już akt, w którym jedna strona daje, a druga bierze. To nie jest teatr, w którym ktoś gra rolę, a ktoś inny ogląda przedstawienie. To jest dialog. To jest taniec. To jest rozmowa dwóch dusz, które spotykają się w ciałach. I nagle odkrywasz, że wszystko się zmienia. On nie narzuca rytmu, on go odnajduje. Nie pędzi, on czeka. Nie bierze, on daje. A ty to czujesz, bo twoje ciało przestaje być przedmiotem. Ono staje się instrumentem, na którym gra ktoś, kto nie chce wycisnąć z niego dźwięku, ale chce usłyszeć jego melodię. I wtedy dzieje się coś niezwykłego. Harmonia. Ten stan, którego nie da się udawać. Bo jeśli ktoś nie słucha, nie stworzy harmonii. Powstanie chaos, pośpiech, napięcie. Ale kiedy on naprawdę słucha, kiedy jego ciało reaguje na twoje ciało, kiedy jego oddech dostraja się do twojego, wtedy powstaje coś, co można nazwać jednością. To chwila, w której oboje czujecie, że nie jesteście już dwiema osobami, ale jedną całością. To jest moment, w którym jego pragnienie zamienia się w miłość, bo pożądanie zawsze jest ślepe. Pożądanie widzi tylko siebie, ale miłość widzi ciebie, całą, z twoimi pragnieniami, z twoimi emocjami, z twoim światem. Miłość nie boi się zatrzymać i powiedzieć: powiedz mi, czego potrzebujesz, pokaż mi, jak mogę być z tobą naprawdę. I to właśnie jest największy dowód. Bo jeśli mężczyzna uczy się twojego ciała jak języka, jeśli traktuje każdy gest jak słowo, a każdy oddech jak zdanie, to znaczy, że on nie szuka tylko przyjemności. On szuka ciebie. Pomyśl o tym przez chwilę. Ile razy czułaś, że on nie słuchał, że nie interesowało go to, co czujesz, tylko to, co sam przeżywa?
Jak wtedy czułaś się samotna, nawet jeśli byliście tak blisko? A teraz przypomnij sobie momenty, kiedy naprawdę czułaś, że ktoś cię słucha, że ktoś był przy tobie całym sobą. Czy nie było to piękniejsze niż cokolwiek innego? Kiedy on naprawdę cię kocha, jego ciało staje się narzędziem słuchania. Jego dłonie, jego oddech, jego ruchy, wszystko to służy jednemu, by usłyszeć ciebie. I nagle seks przestaje być aktem, a staje się rozmową. Rozmową, w której nie chodzi o słowa. Chodzi o to, że on chce mówić miłością. Najważniejsze wcale nie dzieje się w trakcie. Najważniejsze zaczyna się wtedy, kiedy wszystko już się wydarzyło. Bo seks może być piękny, namiętny, intensywny, ale to, co dzieje się później, obnaża prawdę. To właśnie wtedy wychodzi na jaw, czy to była miłość, czy tylko chwilowe pożądanie. Mężczyzna, który nie kocha, kończy dokładnie wtedy, gdy kończy się akt. Namiętność wypala się jak ogień, który zgasł wraz z ostatnią iskrą. Zostaje cisza, ale to cisza pustki. On odwraca się plecami, sięga po telefon, zamyka oczy i zasypia, jakby nic się nie stało. Jakby to, co przed chwilą miało miejsce, nie miało żadnego znaczenia. I nagle czujesz, że zostałaś sama. Było ciało, ale nie było duszy. Była bliskość, a jednak czujesz dystans. Seks bez miłości zawsze kończy się pustką. Ale mężczyzna, który naprawdę kocha, zostaje. Nie tylko w chwili największej intensywności, ale właśnie wtedy, gdy napięcie opada. Bo dla niego to nie jest koniec, to dopiero początek. Kiedy inni uciekają, on zostaje. Kiedy inni odwracają się, on przyciąga cię bliżej. Kiedy inni sięgają po telefon, on sięga po ciebie. Przytula cię tak, jakby nie chciał wypuścić. Całuje w czoło. Gest, który mówi więcej niż 1000 namiętnych pocałunków. Głaszcze twoje włosy, jakby uspokajał nie tylko twoje ciało, ale i twoją duszę. I wtedy rozumiesz, że to, co wydarzyło się między wami, nie skończyło się w momencie spełnienia. Ono trwa. Ono zostaje. To właśnie ta chwila po wszystkim jest najczystszym dowodem jego uczuć, bo namiętność można udawać, można zagrać pragnienie, można odegrać pożądanie, ale tego, co dzieje się po, nie da się sfingować. Jeśli jego ramiona stają się twoim miejscem, jeśli jego obecność nie ucieka, jeśli jego ciepło trwa, nawet gdy wszystko ucichło, to wiesz, że on nie tylko cię pragnął, on cię kochał. Psychologia mówi jasno, to, co dzieje się po seksie, to moment prawdy.
Bo wtedy człowiek wraca do swojego naturalnego stanu. Już nie gra, już nie walczy o efekt, już nie próbuje niczego udowadniać. Pokazuje się taki, jaki jest naprawdę. I jeśli wtedy wybiera ciebie, twoją bliskość, twoje ciało, twój oddech, to znaczy, że jesteś dla niego czymś więcej niż chwilą przyjemności. I właśnie to odróżnia prawdziwą miłość od iluzji. Bo seks bez uczuć zostawia zimno, pustkę, której nie da się niczym wypełnić, ciszę, która boli bardziej niż brak dotyku. Ale seks z miłością, on zostawia coś innego. Zostawia spokój, zostawia bezpieczeństwo, zostawia pewność. I ta pewność jest jak fundament. Wiesz, że nie jesteś tylko ciałem w jego świecie. Jesteś domem, do którego on wraca nawet wtedy, gdy ogień gaśnie. Mężczyzna może udawać słowa. Może mówić, że kocha, że pragnie, że jesteś dla niego najważniejsza. Ale w łóżku nie udaje gestów. Jeśli patrzy ci w oczy, jeśli dotyka cię z czułością, jeśli słucha twojego ciała i zostaje po wszystkim, to znaczy, że jesteś dla niego kimś więcej niż kobietą. Jesteś jego domem. Ale pamiętaj, jest też jeden gest w łóżku, który natychmiast zdradza, że on wcale nie kocha, choć udaje inaczej. Jeden ruch, który obnaża całą prawdę. I właśnie o nim opowiem w kolejnym filmie. Powiedz mi w komentarzu, który z tych gestów najbardziej porusza ciebie. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów o psychologii mężczyzn.